Detour next 85.
Objazd. 137 kilometrów.
It's gonna cost us some time.
Trochę nam zejdzie.
Yo!
Ej, co? Dojechaliśmy już? Co to za hałas? To chyba w pokoju obok. W porządku. Przynieś ręczniki z łazienki. To pewnie hajs za narkotyki. Oszalałeś do reszty. Zaginęła ogromna suma pieniędzy. Jeśli twoja mama je ma, to jest w wielkim niebezpieczeństwie. Stwierdziłeś, że tak nam pomożesz? Ta kasa może uratować nam życie. Może je też zakończyć. Nie rób tego. Masz 2 godziny, by zwrócić pieniądze. Nie zbliżaj się do mojej rodziny.